Dobro jest w Małopolsce. Udowodniła to tegoroczna świąteczna akcja Prosto z serca, organizowana przez Urząd Marszałkowski we współpracy z Caritas Archidiecezji Krakowskiej oraz Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Krakowie. Jedną z jej części było przygotowanie prezentów dla domów, w których prowadzone są warsztaty terapii zajęciowej.
Mamy przygotowanych sto pięćdziesiąt paczek. W paczkach znajdują się artykuły przede wszystkim plastyczne, plasteliny, długopisy, pędzle, farby, wszystko, z czego można coś pięknego stworzyć i wykreować, oraz słodkości. Przede wszystkim cukierki i świąteczne słodkości.
Postanowiliśmy wesprzeć warsztaty terapii zajęciowej, ponieważ są to organizacje pozarządowe, które bardzo mocno wspierają osoby niepełnosprawne. Pomagają im wejść w normalne życie, pomagają im walczyć z różnymi dysfunkcjami, które mają, pozwalają im na to, żeby się czuły zaakceptowane przez społeczeństwo. Miałam w swoim doświadczeniu zawodowym przyjemność uczestniczyć w takich warsztatach i wiem, że są to niebywale ludzie uzdolnieni, zarówno plastycznie, jak i muzycznie.
Dzięki artykułom, które nasi uczestnicy warsztatu terapii zajęciowej w Spytkowicach otrzymają z Urzędu Marszałkowskiego, będą mogli w ramach terapii, którą teraz prowadzimy zdalnie, nauczyć się wielu nowych rzeczy. Będą mogli rozwijać swoje zdolności motoryczne, będą mogli rozwijać zdolności artystyczne, plastyczne. Myślę, że to wszystko przyda im się na przyszłość. Będą mogli dzięki temu wejść na otwarty rynek pracy.
Paczki zostaną przewiezione naszym obrędowanym samochodem hasłem kampanii Dobro jest w Małopolsce i mamy nadzieję, że podopieczni będą się mogli cieszyć prezentami.
Pracownicy Urzędu Marszałkowskiego podzielili się również tym, co można uznać za najcenniejsze. Ważnym punktem świątecznej akcji Dobro jest w Małopolsce prosto z serca była zbiórka krwi organizowana we współpracy z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Krakowie.
W dniu dzisiejszym w ramach kampanii Dobro jest w Małopolsce pracownicy Urzędu Marszałkowskiego oddają krew w krwiobusie, który zaparkowany jest naprzeciwko siedziby przy ulicy Racławickiej. W dzisiejszej akcji weźmie udział około kilkudziesięciu osób, które oddadzą krew dla osób najbardziej potrzebujących. Zapotrzebowanie na krew w dobie pandemii jest zdecydowanie większe ze względu na to, że zmalała liczba dawców. Takie akcje jak Dobro jest w Małopolsce mają szczególne znaczenie, dlatego że To my wychodzimy do naszych pracowników, umożliwiając im oddanie krwi w jak najlepszych warunkach sanitarnych. Dzisiejsza akcja rozpocznie kampanię oddawania krwi z krwiobusem dla pracowników urzędu w przyszłym roku. Krew jest najcenniejszym lekiem i największym dobrem, jakie jeden człowiek może oddać drugiemu. Ze względu na to, że krew nie może być w żaden inny sposób tworzona poza organizmem człowieka, dlatego jest ona tak absolutnie bezcennym darem. Trafia do wszystkich, którzy jej potrzebują.
Jestem bardzo zbudowana tą akcją, która została przeprowadzona. Jestem dumna z pracowników, którzy podjęli taką decyzję, że oddają swoją krew, żeby ratować ludzkie życie. Oddano osiem litrów krwi. Jest to osiem litrów dobra, które zostało dane drugiemu człowiekowi, właśnie prosto z serca.
Pracownicy Urzędu Marszałkowskiego zbierają krew od dwa tysiące dwunastego roku w ramach trzydziestu różnych akcji. W tym czasie udało im się przekazać do Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa aż sześćset litrów tego życiodajnego płynu. W czasie świąt nikt nie powinien czuć się samotny. Aby takich ludzi było jak najmniej, jedną z części akcji świątecznej było pisanie kartek do podopiecznych domów pomocy społecznej.
W czasach, kiedy nie było pandemii, mogliśmy mieć osobisty kontakt z osobami w D P S-ach, mogliśmy przyjść, uściskać ich, ukochać, podzielić się swoją dobrą energią. Teraz mamy taki czas, że te osoby są samotne, odizolowane, my nie mamy do nich dostępu. W związku z czym wspólnie z pracownikami wymyśliliśmy akcję pisania kartek do tych ludzi.
Przed świętami wysyłamy ponad trzysta kart do naszych podopiecznych. Piszemy je od serca. Każdy z urzędników wypisuje po kilkadziesiąt tych kart, żeby one były spersonalizowane, żeby one były do konkretnych osób i żeby te osoby miały również radość świętowania świąt Bożego Narodzenia.
Na święta najbardziej zawsze czekają najmłodsi. Marszałek Witold Kozłowski spotkał się z okazji świąt z podopiecznymi domów dziecka. Niestety czas pandemii spowodował, że takie spotkanie było możliwe tylko przy pomocy wideorozmowy.
Drogie dzieci, drogie dziewczęta i chłopcy, witam Was bardzo serdecznie, ale też witam bardzo serdecznie Waszych opiekunów.
Podczas spotkania dzieci zaśpiewały dla marszałka kolędy oraz pochwaliły się imponującymi wynikami w nauce. Nie zabrakło również prezentów. Urząd Marszałkowski obdarował w sumie stu siedemdziesięciu sześciu podopiecznych z siedmiu domów dziecka. Dzieci w paczkach znalazły upominki dostosowane do wieku. Zabawki, gry, maskotki, klocki, zestawy kosmetyków, słodycze oraz vouchery, które pozwalają na realizację samodzielnych zakupów.
Nie wyobrażam sobie, żebyśmy w przyszłym roku nie pożegnali pandemii i liczę na to, że bardzo szybko przystąpimy do tego normalnego życia, które było przepełnione śmiechem, gwarem, wspólnymi spotkaniami i będziemy dążyli do tego, żeby z tymi ludźmi wszystkimi się spotkać, żeby móc zasiąść do wspólnego stołu, żeby móc skosztować wspólnych wigilijnych potraw, wręczyć osobiście prezenty, no ale przede wszystkim uściskać i ukochać. Dać po prostu wielkie serce.
Świąteczna akcja Urzędu Marszałkowskiego jest zwieńczeniem całorocznych działań informacyjnych i charytatywnych organizowanych pod hasłem Dobro jest w Małopolsce. Działań, które już zostały nagrodzone medialną perłą samorządu.
Hasło Dobro jest w Małopolsce towarzyszy nam już cały rok. W grudniu było to hasło promujące naszą kampanię świąteczną, kampanię komunikacyjną, w której mówiliśmy, iż warto pomagać, warto być dobrym. Małopolanie dzielili się upominkami, dzielili się swoimi uśmiechami, życzliwością, obdarowywaliśmy wszystkich, których mogliśmy. Pandemia przyniosła kolejną odsłonę. Dobro jest w Małopolsce, stop koronawirusowi. Informowaliśmy o tym, jak się zachować, byśmy byli wspólnie razem, by sobie wspólnie pomagać i dziękowaliśmy tym, którzy nam pomagali. We wrześniu kampania Dobro jest w Małopolsce ramię w ramię skupiła się na akcji honorowego krwiodawstwa.
Okres świąteczny bezsprzecznie kojarzy nam się z Nowym Rokiem, a ten zawsze niesie ze sobą nadzieję.
Za nami dwa tysiące dwudziesty rok. Rok bardzo trudny. Niestety pandemia COVID dziewiętnaście nie tylko powodowała utratę zdrowia, ale często też rodziny przeżywały śmierć bliskich. Dlatego korzystając z tej okazji, wracając jeszcze myślami do roku, który minął, chciałem bardzo serdecznie wszystkim podziękować tym, którzy wspierali Małopolan potrzebujących pomocy. Przed nami rok kolejny, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Oprócz zwyczajowych życzeń spokojnego, zdrowego i szczęśliwego nowego roku chciałem wszystkim Państwu pożyczyć, abyśmy jak najszybciej wyszli z tego trudnego okresu, wrócili do normalności i cieszyli się nie tylko sukcesami swoich bliskich, sukcesami nas wszystkich, ale również sukcesami i Małopolski, i Polski.
Audycja zrealizowana ze środków finansowych województwa małopolskiego.